Przygotowuje się W T Z MADA, która wystąpi jako następna. A piosenka, którą nam zaprezentują, dzięki swojemu przesłaniu stała się hymnem pokolenia dorastającego w latach osiemdziesiątych. Piosenka ta jednak pozostaje wciąż aktualna, o czym świadczy jej popularność wśród kolejnych pokoleń młodych ludzi, którzy odnajdują w niej potwierdzenie tego, co dzieje się w kraju. Proszę Państwa, z repertuaru zespołu Lombard Przeżyj to sam. Występuje Jacek Wróbel. Zapraszamy. Gorące brawa.
Na życie patrzysz bez emocji, na przekór czasom i ludziom wbrew. Gdziekolwiek jesteś, dzień czy w nocy, oczyma widza oglądasz grę. Ktoś inny zmienia świat za ciebie, nadstawia głowę, podnosi krzyk. A ty z daleka, bo tak lepiej. I w razie czego nie tracisz nic. Przeżyj to sam. Przeżyj to sam. Nie zamieniaj serca w twardy głaz, póki jeszcze serce masz. Widziałeś wczoraj znów w dzienniku zmęczonych ludzi, wzburzony tłum. I jeden z szwedów wzrok twój przykuł, o których nagła wzbierała złość. Przeżyj to sam. Przeżyj Przeżyj to sam. Przeżyj to sam. Nie zamieniaj serca w twardy głaz. Póki jeszcze serce masz, póki serce masz.
Dziękujemy Jackowi za wykonanie pięknego utworu W T Z MADA.
Państwu. Tadadam, tadadam, tadadam. Poradziłam sobie sama. Dobra. Szanowni Państwo, pierwsze wyróżnienie dla W T Z-ów MADA, dla pana Jacka Wróbla. Zapraszam!
Nie czytam lata.